No cześć, z góry pozdrawiam wszystkich naszych fanów. Jak widzicie, wiązanki. Jak widzicie, święta chyba Bożego Narodzenia, albo mi się pomyliła, nieważne. Ale ja teraz pójdę do kogoś, bo chyba się z kimś zakochałam. No to ja idę i patrzcie, gdzie ja idę. Mam nadzieję, że będzie fajna zabawa. No, trzymamy. Idziemy, tak, idziemy. Idziemy, idziemy. Kochanie!
Oj.
Mam dla ciebie prezent! Ty dostaniesz moją żoną.
To na wiosnę?
Tak, na wiosnę, proszę.
Bardzo ładne. Chyba muszę je włożyć do wazonu, żeby nie zwiędły.
No właśnie. No wreszcie, no to co? Idziemy do łóżka.
A ja mam ładny wazon. Zaraz ci pokażę.
O!
Nawet dwa.
O!
Takiego wazonu to jeszcze nie widziałem.
Chyba nie.
Jakie piękne wazony. Już ci pokazuję. Jeden wazon.
Tylko jest jeden problem. Jeden kwiatuszek, a drugi?
A dlaczego powiedział dwa? Bo ma dwa.
Jest wazon.
No. I gitara gra.
Staromiejski.
Drugi staromiejski.
No i co tam? Jak tam filmiki?
Właśnie, jak tam filmiki?
Kręcimy.
No.
Wypuszczamy. Ogólnie, proszę, może coś masz do powiedzenia?
Tak!
Z humorkiem podkręcamy sobie tak humorkiem.
No, humorkiem, tak żeby było naprawdę fajnie, no.
Tak jak powiedziałem.
Właśnie tu dostałem komentarzyk od jakiejś panienki, za przeproszeniem. Gdzie jest moja kobra? No, kobra to chyba jest wężem, słyszałem, a nie kurna.
A teraz zapraszamy naszego Tigera na wypowiedź.
Tiger!
Witam wszystkich. Ogólnie. Witamy wszystkich.
No.
Cześć. Ja mówiłem nie raz, nie dwa, nie trzy, z przeproszeniem, że robimy filmiki jaką chcemy, a dwa, nie ma czego żałować.
No.
Będą niejedne zloty, niejedne spotkania.
O.
To jest najważniejsze.
Nie ma co się przejmować w życiu.
Także fani, którzy nas oglądacie,
Którzy nas lubią i szanują.
na pewno zrobimy nie jeden zlot, nie jedno spotkanie. Tak jak mówimy, będzie coraz więcej filmików, także zapraszamy na nasze strony.
No.
Tylko jest tak. Parę dni temu powiedziałem, że w zależności od, jak mówiłem, od czasu, od tego, żeby robić raz regularnie, raz nie. Pytaliście się mnie, dlaczego ja wypuszczam regularnie. Z tego powodu, jak ja powiedziałem, że ja wypuszczam to też w pracy u siebie, na Wi-Fi, dlatego regularnie są. Ale były dni, które nie wypuszczaliśmy w ogóle, z tego powodu, że jak
Czym więcej będziecie nas zachęcać do robienia filmików, tym więcej ich będziemy wypuszczać.
No. To prawda.
automatycznie pytacie się jakieś tam komentarze, dajcie nam, nie wiem co mogę powiedzieć.
Piszcie do nas, na jakie tematy chcecie, żebyśmy poruszali.
Tylko jest jeden warunek, musicie tematy wpuszczać takie, żeby hejterzy nie hejtowali.
Tak, i to jest najważniejsze.
To jest najważniejsze, bo to, że wejdziemy w tematy, to hejterzy będą zacząć tematy.
A co jest najważniejsze?
No.
Musimy w sieci trzymać się razem.
No.
No.
I tak ma być. Pozdro.
Pozdro!